Witajcie na kanale Wyautowani w odcinku, w którym mamy dla Was kilka niespodzianek. Jeśli jeszcze nie widzieliście lub nie wiecie, to jakiś czas temu zostaliśmy zaproszeni na plan zdjęciowy do najnowszego teledysku braci Figo Fagot pod tytułem Nie zaufam nigdy już. Nasz Polonez, który obecnie odstawiony do garażu czeka sobie na lepszą pogodę, odegrał rolę w nowej produkcji opowiadającej o zranionej miłości. Oprócz tego utwór promuje najnowszy album zespołu o nazwie Milion internautów mogą się mylić, która ma swoją premierę 4 grudnia, ale Wy już teraz możecie kupić ją w sklepie internetowym S.P Records.
Miałaś dać.
Z tej okazji z braćmi Figo Fagot oraz S.P Records przygotowaliśmy dla Was trzy konkursy, gdzie do wygrania jest poprzedni album Bez popity i bez gumy wraz z autografami.
Nie zaufam nigdy już, będę.
Aby wziąć udział w konkursie, należy spełnić trzy warunki. Zasubskrybować nasz kanał, zasubskrybować kanał S.P Records oraz udostępnić ten materiał dalej. W teledysku oprócz Poloneza występuję również ja i tutaj jest nasz pierwszy konkurs, który polega na tym, aby odnaleźć sceny z moim udziałem, a następnie w komentarzu pod tym filmem wskazać je. Żeby było łatwiej, to podpowiem Wam, że jestem w trzech scenach.
To chłodny był maj, wąs Sofix.
Pozostałe dwa konkursy znajdziecie na naszym Instagramie i Facebooku, tak więc jeżeli chcecie sobie potroić szansę na zdobycie albumu Bez popity i bez gumy, to zapraszamy Was i tam.
Dałem bratu więc znak oczami papa.
Wszystkie trzy konkursy trwają od dnia ukazania się tego materiału aż do 15 grudnia, gdzie następnie wspólnie z Bartkiem spośród prawidłowych odpowiedzi wylosujemy trzech zwycięzców, gdzie oprócz płyt od S.P Records każdy dostanie również pakiet wlepek od wyautowanych i patokierowcy.
Dłoni i choć serce mnie boli.
Zatem zapraszamy Was do wzięcia udziału w naszej zabawie, subskrybowania naszych kanałów, a jeżeli chcecie być na bieżąco, to koniecznie kliknijcie dzwoneczek poniżej, wtedy żadna nowinka Was nie ominie. A warto obserwować, gdyż już na dniach ukaże się odcinek specjalny, gdzie za zgodą producentów nowego klipu Nie zaufam nigdy więcej już, pozwolono nam wejść na plan z kamerami po to, aby specjalnie dla Was nakręcić, jak wyglądał przebieg nagrywania teledysku. Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia już za niedługo w specjalnym odcinku.
Nigdy już, nigdy już.